Składniki ciasta do pizzy to jest bardzo prosta sprawa. Na taką pizzę 30 cm dla dwóch osób używam 250 g mąki, 150 ml wody, 7 g drożdży, 1-2 łyżki oliwy z oliwek i odrobinę soli. Tak, przygotowanie ciasta zawsze zaczynam od drożdży. Ciepła woda, ale nie gorąca. I zalewam to fajnie, żeby mogło się przez chwilę drożdże rozpuścić w tej wodzie. Druga rzecz, mąka. Ja zawsze biorę sobie takie proste sitko, nie mam maszynki do jej przesiewania, ale mąka przesiana zawsze da dużo lepszą pizzę, także to polecam robić za każdym razem. 250 g mąki przez sitko i jedziemy dalej z tą pizzą. Szczypta soli, oliwa z oliwek i wlewam drożdże. Jeszcze ciepła woda. Także wszystko teraz wystarczy wyrobić łyżką. Łyżką wyrabiam zawsze do momentu, w którym nie otworzy mi się już taki dość fajny kawałek ciasta. Przez to co? Czysto. Syf w misce, na stole czysto. A rękami wyrabiam jeszcze przez chwilę w misce, żeby pozbierać całą tą mąkę i składniki ze ścianek. I dopiero jak już faktycznie mam taki porządny kawałek ciasta, to zaczynam dalej wyrabiać na stolnicy. I teraz na stolnicę trochę mąki, moje ciasto i wyrabiam przez dobre kilka minut, tak żeby rozciągać to ciasto, zaginać. Ono musi złapać sporo powietrza, no tylko wtedy pizza będzie naprawdę, naprawdę idealna. To rozciąganie to też pozwala wszystkim składnikom odpowiednio popracować. Tutaj już działa ten straszny gluten. I po kilku minutach wyrabiania to ciasto powinno być cały czas miękkie i sprężyste. Mogę zacząć myśleć o dodatkach. A ciasto jeszcze oprószam lekko mąką, żeby nie przywarło do deski. I teraz albo przykrywam miską, albo ciasto do miski i przykrywam ściereczką. Ok, pół godziny minęło i takie cudo właśnie pokazuje się w miseczce. Ciasto, jak widać, po wyrośnięciu jest miękkie, łatwo się poddaje. Bez żadnego użycia siły można je rozciągnąć.
I taka właśnie jest idealna pizza. No to co, moje ciasto na pizzę już jest gotowe. Jak widać, prawie że pod własnym ciężarem samo się rozciąga i będzie z tego świetna pizza. Po więcej pomysłów zapraszam na bloga www.zajadam.pl. Tam przynajmniej kilkadziesiąt przepisów i pomysłów na to, co na takie ciasto najlepiej nałożyć, żeby wyszła spektakularna pizza. Wszystkie smaki, wszystkie pomysły www.zajadam.pl i do następnego razu. Cześć!